Уяви собі film, який є пророчим, зрілим і вдумливим, складається тільки з 28 кадрів і, незважаючи на всюдисущу трагедію і гіркість, несе надію. Taka właśnie jest Atlantyda Walentyna Wasjanowycza. Film wyprodukowany w 2019 roku, który chwyta za gardło już za sprawą pierwszego napisu, zwłaszcza teraz, w lutym roku 2023. Informację poprzedza początkowa scena, scena przemocy przedstawiona w nieruchomej, biernej kamerze termowizyjnej. Trzech oprawców w ciągu minuty zasypuje dziurę z ciałem. Nie możemy rozpoznać żadnych twarzy. Jakby to były widma, a nie ludzie. I aż chciałoby się powiedzieć, że naprawdę nimi nie są, bo ludzie tak nie robią. Chcielibyśmy, by tak właśnie było. W drugiej scenie jesteśmy już jednak po wojnie. Nie ma wrogów, są tylko rozstawione makiety stanowiące cele treningowe. Mimo to dwaj żołnierze, Sergiej i Iwan, strzelają do nich na czas, ćwicząc refleks, precyzję i brak litości. Ich agresja nieustannie szuka ujścia i, co gorsza, nieprzyjaciela. Wystarczy drobna iskra, by skierować do kogoś broń, nawet w kierunku kolegi.
Що? Ну єбане, що бронік тепер? Да пожалуйста! Контужений.
Film Wasjanowycza pokazuje nam postapokaliptyczny, powojenny obraz Ukrainy. Stan zagrożenia wciąż jest obecny, tak samo jak trudne warunki życia, skoro nawet w pomieszczeniu, nawet w środku jest taki chłód, że trzeba siedzieć w czapce, a prąd to bardzo kapryśny i rzadki przywilej. To zresztą znamienne, że Sergiej walczy o odrobinę światła, ale nawet ona jest mu odmawiana przez los i przez rozoraną duszę, nie dopuszczającej do siebie niemal niczego poza ciemnością. Noc pozostaje bura, nie całkiem czarna, ale z niepokojącą poświatą na niebie, którą idealnie oddał sam reżyser, odpowiadający również za zdjęcia. Atlantyda składa się zaledwie z 28 ujęć. Zdecydowana większość z nich mogłaby stanowić osobne, krótkie metraże, nagrane kamerą stojącą na statywie lub przyczepioną do ruchomego pojazdu. Są jednak wyjątki. Jednym z nich jest scena w fabryce ze zdesperowanym i załamanym psychicznie Iwanem.
Po tym jak Sergiej nie chce wracać na pola bitwy, a zaraz potem zostaje zrugany przez szefa za kiepskie spawanie, Iwan patrzy się w dół, w kierunku płynnego metalu w kotle, zastanawiając się, czy wykonać ten ostatni krok do przodu i tym samym wywiesić białą flagę wobec poszukiwania sensu dalszego życia.
Контузії мало.
Sergiej również nie może się odnaleźć i scena z żelazkiem dobitnie nam uświadamia, że pokazani tu ludzie desperacko poszukują jakichkolwiek uczuć. Sprowadzają na siebie ból, bo reszta doznań odbija się od nich jak piłka tenisowa od kortu. Zarazem ta niemożność odczuwania wzbudza również wściekłość. Przecież powinno się coś czuć, inaczej nie jest się człowiekiem. W następnym ujęciu mężczyzna wtapia się w wysypisko, wylewana lawa stygnie i może Sergiej ma właśnie taką nadzieję, że wystygnie, ochłonie, przestanie kierować się agresją i furią. Ale przecież istnieje poważne ryzyko, że wtedy stanie się martwą skorupą. Ale nawet w tym dojmującym i bezlitosnym klimacie trwa walka o powrót do lepszego, bardziej przyjaznego życia. Rozmowa z żołnierzem jest taka, jaka jest zazwyczaj, czyli sprawna, rzeczowa i bezosobowa. Ale w pożegnaniu z Sergiejem jest coś sympatycznego i ludzkiego, choć tylko chwilowego, jak migawka bycia człowiekiem. Później podczas drogi Sergiej poznaje też Katię z organizacji Czarny Tulipan, zajmującej się ekshumacją zwłok żołnierzy. Tutaj warto nadmienić, że organizacja ta istnieje naprawdę, a w rolę wcielają się naturszczycy zajmujący się w życiu tym, co ich bohaterowie. To tylko wzmacnia stale obecne poczucie przytłoczenia. Początkowo rozmowę Sergieja i Kati oceniłem powierzchownie. Skoro niewiele mówią, to znak, że rozmowa średnio im się klei. Ale nie można się temu dziwić, skoro każde z nich doświadczyło emocjonalnego i psychicznego spustoszenia przez wojnę. Słowa z trudem przebijają się przez mentalną mgłę tak gęstą, że można byłoby kroić ją nożem. Na pozór zwyczajna rozmowa wymaga więc tak naprawdę sporej siły i odwagi, którą oboje w sobie znajdują.
Кожен день одні й ті ж.
To preludium do drugiej części filmu, gdzie mimo niesprzyjającego środowiska i nieustannie odnawianych traum, Sergiej i Katia będą stawać się sobie coraz bliżsi.
Насправді не кожен день. Навіть декілька місяців.
Тобі не набридло? Чим уже займалась до війни?
Не повіриш, вчилась на археолога. Так що, можна сказати, працюю майже по професії. Тільки події сталися не тисячу років назад, а за твого життя. Ніби свою історію відкопуєш.
Atlantyda to mistrzowsko zrealizowany film. To historia całkowicie pozbawiona muzyki, co potęguje ponury przekaz, od którego nie da się uciec. Zaangażowanie do filmu prawdziwych żołnierzy i elementów rzeczywistości, takich jak czarny tulipan albo wybuchy min, również zasługują na uznanie. Minimalistyczne, a zarazem niezwykle przemyślane ujęcia wykorzystują jednocześnie kilka planów i są świetnym przykładem na to, jak wiele krajobrazu i zdarzeń da się dopowiedzieć wokół nieruchomego kadru i poza nim. Wszystkie te decyzje sprawiają, że przesłanie jest jeszcze bardziej optymistyczne, że w tak ekstremalnych i tak precyzyjnie pokazanych trudnościach niezmiennie krąży nadzieja na lepsze jutro, a ludzkie ciepło wciąż istnieje. Choćby dlatego warto obejrzeć tę ukrytą perłę kina.
Так а чого не поїдеш звідси?
А який сенс звідси їхати? Серед нормальних людей буде важче вижити. Себе ж не обдуриш. Або сприймаєш таким, яким ти є, або просто зникаєш. Мене таке життя влаштовує.